Do tej pory ta część Krakowa była znana z ośrodka egzaminowania przyszłych kierowców. Już za kilka miesięcy szeroko pojęte okolice ulicy Koszykarskiej będą znane z jeszcze jednego powodu. Zarząd Inwestycji Miejskich buduje tu Klub Kultury. Nowy budynek przez swoją niebanalną architekturę i wysoką jakość użytych materiałów stanie się nową ikoną tej części dzielnicy XIII. Kiedy otworzy już swoje podwoje, będzie służył mieszkańcom szeroką ofertą kulturalną, stanie się centrum integracji lokalnej społeczności. Rusztowania zakrywające elewację świadczą o tym, że to już coś więcej niż stan surowy zamknięty. Trwa ocieplanie i tynkowanie budynku. Na sporej części dachu jest już położona elegancka, podkreślająca charakter obiektu blacha. Wkrótce zostanie zamontowana nad największym pomieszczeniem budującego się klubu kultury. To sala widowiskowa o powierzchni 170 m2. Wewnątrz, jak i w całym budynku trwają prace wykończeniowe. Montowane są konieczne dla przyszłego funkcjonowania budynku instalacje. Położono tynki i wylewki. Budowlańcy rozpoczęli układanie płytek na podłogach. Zmienia się też otoczenie budynku. Na razie to ciągle jeszcze wielki plac budowy, ale powoli pojawiają się już przyszłe ciągi komunikacyjne oraz miejsca postojowe. Za kilka miesięcy mieszkańcy będą mogli korzystać z imponującej sali widowiskowej. Na parterze poza nią przewidziana jest jeszcze przestrzeń dla matek z dziećmi oraz pomieszczenia administracyjne. Pracownie tematyczne zajmą całe poddasze użytkowe. Obiekt będzie kosztował ponad 13 milionów złotych. Operatorem nowego klubu kultury zostanie Centrum Kultury Podgórza.